Tu byłoby fajnie na przykład na początek dać odgłosy sapiącego, biegnącego człowieka.
Cześć, z tej strony Chris, a wy słuchacie wakacyjnej, gościnnej serii Ekspresem do początku, gdzie inni podcasterzy opowiadają o tym, jak różne rzeczy się zaczęły. Dzisiaj naszym gościem jest nasz kolega Wojtek Strózik z podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego. O czym nam dziś opowie? Zostawiam głos Wojtkowi.
Czy czas ucieka? Może jednak płynie? A nie macie wrażenia, jakby czasem stał w miejscu? Filozofowie łamią sobie głowę, próbują to wyjaśnić, zinterpretować, pojąć. Naukowcy z kolei chcieliby to zrozumieć. Chcieliby umieć wykorzystać czas. Czas to także inspiracja, o której wie każdy kinoman. Każdy fan filmów, nie tylko kinowych, wie, jak wiele filmów powstało o podróżach w czasie.
Stop! Stop, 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 stop! O cholera. Ja pierdzielę. Znowu to samo. Goście przychodzą, zaczynają filozofować. Nie mają świadomości konsekwencji tego, co dzieje się, kiedy w podcaście odchodzi się od tematu. Jasna choroba. Jest gorzej niż myślałem. Rozmyślanie i gadanie nie na temat sprawiło, że zachwiana została równowaga czasoprzestrzenna. W najgorszym możliwym wypadku może to nawet sprawić, że do naszego świata dostaną się chrabąszcze albo inne potwory z innego wymiaru, opowiadające wywołujące największy zgrzyt zębów suchary i...
Siema, Chris.
Takie jak Fafik. Jesteśmy zgubieni.
Hej, Chris. Wiesz, jak nazywa się rysunek wiatraka po angielsku? Fanart.
No tak, no tak. Ale ja dziś nie o tym. Nie o czasie jako takim, ale o tym, jak na przestrzeni dziejów mierzymy czas.
Dziś nie wiem, czy zauważyliście, a raczej trudno tego nie zauważyć, jesteśmy otoczeni z każdej strony urządzeniami mierzącymi czas. Od dawien dawna korzystamy z zegarków naręcznych, od jakiegoś czasu mamy zegarki w telefonach, mamy zegarki w mikrofalówkach, piekarnikach, pralkach, telewizorach, w samochodach. O Boże, wszędzie. Czyli jednym słowem, jesteśmy otoczeni zegarkami. Ale jak to zawsze bywało? No to do początku.
O, czyli będzie o zegarkach? Super. Ej, Chris. Wiesz, co mówi strateg, jak przykłada ucho do zegarka?
Co?
Taktyka. <laughs>
Zacznijmy od zegarków współczesnych, tych najbardziej nowoczesnych, ale niekoniecznie tych, które mamy na rękach, na nadgarstkach, czy tych, które używamy każdego dnia. Mamy jeden z najnowszych zegarów, taki, który notabene został zamontowany w Polsce, w Gdańsku w 2011 roku, to zegar pulsarowy. Taki zegar w Gdańsku rejestruje czas, opierając się na źródle sygnałów spoza Ziemi. Kolejnym zegarkiem, no to już mamy nasze smartwatche, bez mała. Zegarek z aparatem. Został po raz pierwszy raz oddany do użytku w roku 2000. Również w tym samym roku Timex przy współpracy z Microsoftem oddał pierwszy zegarek łączący się z komputerem. W roku 1999 powstał pierwszy zegarek w telefonie, a raczej telefon w zegarku, bo był to zegarek SPH WP10.
Sprzęty z OLX, kurier z UPS, wtyczki VST, klimat VHS.
Ale zegarek ten nie trafił do użytku publicznego albo raczej nie spotkał się z dobrym odbiorem. W roku 1994 firma Citizen oddała radiowo kontrolowany zegarek, czyli taki, gdzie czas pokazywany był zgodnie z tym, jak zegarek czy urządzenie w nim zamontowane odbierało fale radiowe, czyli on był zawsze punktualny. Nie musieliśmy go, czy nie musimy go, bo to zegarki nadal korzystają z tego rozwiązania, nazwijmy to, że w trochę lepszych zegarkach ta funkcja cieszy się całkiem niezłym powodzeniem. W latach 90. wielkim zainteresowaniem w Polsce cieszyły się tak zwane zegarki z melodyjkami. W 1957 roku Hamilton wynalazł zegarek elektryczny. Jest to najpopularniejsze rozwiązanie stosowane do dziś na świecie, wynalezione w 1957 roku. Trochę wcześniej, w 1949 roku, wynaleziono zegar atomowy. Dobrze, że nie ma go na ręce, bo chyba bałbym się taki nosić. Zegar atomowy chodzi za to z dokładnością co do jednej sekundy na 3 miliony lat.
Wiele pokoleń nie spóźni się nawet o sekundę. W 1929 roku wynaleziono zegar kwarcowy.
Ej, zaraz, zaraz. Chcesz mi powiedzieć, że zegarek, który kupiłem od pana w kaszmirowym swetrze, nie jest znanej, lubianej firmy Quartz?
Teraz zrobimy niezły skok w przeszłość, no bo idziemy do początku. Pierwsze zegary elektryczne posiadały oprócz wahadła urządzenie naciągowe uruchamiane za pomocą silnika elektrycznego. I jak myślicie, który to był rok? To był rok 1839. No nieźle. Już wtedy miały swój początek zegary elektryczne. W tym samym czasie, w 1839 roku, miały początek zegary naręczne, czy też zegarki naręczne. Dzięki miniaturyzacji stały się bardzo wygodne, no i korzystamy z nich przecież do dzisiaj. W 1735 roku powstał chronometr morski, czyli zegar, który umożliwiał wyznaczanie długości geograficznej na pełnym morzu. Idziemy dalej do początku i jesteśmy w 1675 roku. Myślę, że każdy ma przed oczami teraz ten zegarek, o którym za chwilę powiem. Były to zegarki kieszonkowe. Pierwsze takie zegarki, które trafiły do publicznego użytku. No i oczywiście cieszyły się dużą popularnością. Szczególnie te, które były wykonane ze srebra lub złota. Zegarki te były noszone na łańcuszkach i chowane często w kieszonkach kamizelek. Charakteryzowały się tym, że miały otwieraną klapkę koperty, pod którą widać było tarcze i wskazówki tych zegarów. No, no, no. Sam osobiście taki miałem, ani nie ze złota, ani nie ze srebra, ale był fajny.
O, to zupełnie tak jak ja miałem kiedyś magnetowid. Też był super, też mi się strasznie podobał. Wszystko było z nim fajnie, ale nie działał. Jakby był całkiem sprawny i bardzo, bardzo jakby z nim wszystko było ok, super stan, ale nie działał.
W 1657 roku wynaleziono zegary wahadłowe, czy też zegar wahadłowy. Wykorzystywano w tym zegarze tak zwaną stałość okresu wahań. I mamy teraz przed oczami wielkie wahadło, które porusza się w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, prawo. Jakieś 100 lat wcześniej, przed wynalezieniem zegara wahadłowego, wynaleziono dekoracyjny model zegara stołowego, oczywiście w Norymbergi, czy też w Norymberdze. XV wiek naszej ery oczywiście, Flandria. Pierwszy zegar kurantowy, czyli zegar wygrywający melodię dzięki zastosowaniu dzwonów, które uderzane były przez młotek.
Zegary takie wskazywały pełne godziny, pół godziny, a nawet kwadranse. Rok 1510. Pierwsze zegary domowe nakręcane sprężynami. Pierwszy z nich nosi nazwę norymberskiego jaja.
<laughs> Norymberskie jajo. <laughs> Ej Chris, wiesz co to jest holenderski ster?
Jezus Maria.
Pierwszy znany zegar mechaniczny, wieżowy, pochodzi z 1336 roku z Mediolanu. Umieszczane takie zegary były najczęściej na ratuszach lub wieżach kościelnych i to były naprawdę wielkie zegary. I znowu wielki, ale tym razem wielki krok do początku. Trzeci wiek przed naszą erą. Zegar słoneczny. Tak naprawdę to ulepszony w Babilonie gnomon. A co to gnomon? No to przejdziemy do początku. XV wiek przed naszą erą. Klepsydra. Co to klepsydra? Kojarzymy. Szklane naczynie z piaskiem w środku. Przekręcamy, piasek się przesypuje i tym samym odmierza czas.
Ej, a wiesz jak nazywa się klepsydra po angielsku? Sandomierz.
Poprzednikiem klepsydry był tak zwany zegar wodny. Zamiast piachu, jak łatwo się domyślić, przelewała się w środku woda.
O, zegar wodny. To mi przypomina mój ulubiony dowcip. Wiesz dlaczego blondynka wkłada zegar do wody?
Jezus Maria, błagam cię, przecież to ma taką brodę.
Czas szybciej płynął.
Zamknij się!
Oba te zegary pochodzą z XV wieku przed naszą erą, z Egiptu. Co było wcześniej? Co mogło być przed klepsydrą? Co mogło być przed zegarem wodnym? W jaki sposób mierzono czas jeszcze wcześniej? Dobrze, przenosimy się gdzie? Do Chin. W Chinach między 2 a 3 tysiące lat przed naszą erą znany był zegar ogniowy. Do mierzenia czasu wykorzystywano spalanie się spiralnego pręta lub płytki z labiryntem rowków wypełnionych specjalnym proszkiem. I czas spalania tego pręta lub tego proszku w tych rowkach odmierzał czas. A teraz, drodzy słuchacze, przechodzimy do początku. Ojciec ojców, prazegar, pierwszy z pierwszych, jaśnie gnomon.
Gnomon. <laughs> A wiecie, jakie gracze RPG owoce lubią najbardziej?
Poziomki.
To pionowy słup lub pręt ustawiony na równym, płaskim terenie, gdzie słońce, które opalało i grzało cywilizację starożytnego wschodu między 2 a 3 tysiące lat przed naszą erą, rzucało na ziemię cień z tego pręta i tym samym cień był pierwszą wskazówką pokazującą upływ czasu. Wiadomo, brak słońca, brak wskazówki, brak wskazówki, brak pomiaru czasu. Tym oto sposobem trafiliśmy do początku, do pierwszego zegara, którym był jaśnie nam gnomon. To chyba tyle. Na razie.
Dziękujemy Ci, Wojtku, za dzisiejszy odcinek. To już wszystko na dziś. Słuchaczy oczywiście zachęcamy do wrzucenia 5 gwiazdek na iTunes, zarówno naszemu podcastowi, jak i podcastowi Wojtka. Możecie go znaleźć wszędzie tam, gdzie wpiszecie rozwój osobisty dla każdego. A za tydzień gościem będzie Adam z podcastu Sprawdzam. A tymczasem zostawiam was. I zostaję tutaj sam na sam z Fafikiem.
Chris. Ej, Chris. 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 Ej, Chris.
Co?
Wiesz, jak nazywa się miejscowość, w której ogląda się samochody? Karpacz.